Ciężko się gra, mając świadomość, że nie ma zmiennika?
Szczerze mówiąc, <laughs> jak już byłem na meczu na lodzie, to już o tym zapomniałem, tak? Gdzieś tam na rozgrzewce yy, od wczoraj, od wieczora się myślało o tym, tak? Jaka będzie sytuacja, jak to będzie wyglądało, czy będzie drugi bramkarz, czy będzie zawodnik przebrany, czy jak to będzie wyglądało, czy będę jeden sam ja. No akurat się złożyło, że tylko ja byłem, ale chłopacy fajnie mnie rozgrzali. Yy, nie miałem tych strzałów za dużo na rozgrzewce, tyle ile potrzebowałem. No potem razem wszyscy w meczu graliśmy naprawdę super, blokowaliśmy strzały, poczynając od pierwszego napastnika przez wszystkich obrońców. Wszyscy rzucali się pod te strzały, blokowali swoim ciałem, nikt się nie oszczędzał, no i to zaprocentowało. Powiedzieliśmy sobie, że możemy strzelić gola w dziewiętnastej minucie yy, i, i tak naprawdę no, strzeliliśmy te dwa gole w trzeciej tercji i bardzo się cieszymy ze zwycięstwa nad drużyną, która jest wyżej niż my w rankingu.
Przez te dwie tercje było bardzo ciężko, ale gdy padła już ta bramka, to gra zupełnie się zmieniła. Widać było, że uwierzyliście w to, że można ten mecz wygrać z Japończykami.
No my, <laughs> my wierzyliśmy od samego początku, że można wygrać, tak? Ale wiadomo, że gdzie, kiedy drużyna przegrywa w trzeciej tercji, to to wszystko zaczyna się inaczej układać. Japończycy y, zaczęli grać trochę bardziej otwarcie, no i my to wykorzystywaliśmy. Udało nam się strzelić drugą bramkę, przypieczętowaliśmy tą bramką to zwycięstwo. Mądrze się broniliśmy w samej końcówce, kiedy Japończycy grali w szóstkę, no, no i udało się, do, udało się dokończyć i z tym wynikiem dwa zero i, i, i wygrać mecz.